Siódmy odcinek serialu She-Hulk za nami i mam mieszane odczucia. Jen poszła na 3 randki z Joshem, a następnie została zghostowana. Na ratunek taki jakby przyszedł jej Emil Bloński, którego monitor na kostkę miał awarię. Dlatego też Jen wybrała się do resortu Emila Blońskiego i tam spędziła niedzielne popołudnie, podczas którego przeszła wielką metamorfozę. W tym materiale omówimy sobie najnowszy odcinek serialu She-Hulk. Uwaga na spoilery. Zaczynamy. Podsumowanie przenieśmy sobie na początek, dlatego że mam w tym momencie spory problem z tym odcinkiem. Absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń do zamkniętej konstrukcji odcinków, które wewnątrz tych dwudziestu kilku minut opowiadają jedną spójną historię. Mam natomiast problem, kiedy format sitcomowy, mimo swojej konstrukcji i zamknięcia arków wewnątrz jednego epizodu, cały czas próbuje teasować nam wielką intrygę z tyłu każdego odcinka, ale tak naprawdę niewiele nam pokazuje. A pamiętajmy, za nami już 7 z 9 odcinków tej serii, a więc kiedy przyjdzie czas na poznanie wielkiego antagonisty, jeśli nie teraz? Wiemy doskonale, że to grupa zwana Inteligencja jest wielkim villainem tego serialu, który poluje na Jen, a właściwie na jej DNA, ale to już chyba ten moment, aby dowiedzieć się, po co im ta krew, dla kogo im ta krew i jakie mają plany. Natomiast po tym odcinku nadal wiemy tylko tyle, że Josh był podstawionym przedstawicielem inteligencji, co można było w bardzo łatwy sposób wywnioskować po szóstym odcinku, w którym Jen poznała na weselu Josha, który był zainteresowany Jennifer, a nie She-Hulk. Mając to za sobą, przyznaję, że odcinek Resort był jakiś taki cieplutki. Otulał serduszko, pokazując, z czym mierzyć musi się Jen, jeśli chodzi o własną, podwójną tak naprawdę tożsamość i z jakimi problemami mogą mierzyć się inni super ludzie, ponieważ w resorcie Emila Blońskiego mamy wielu bohaterów, którzy muszą poradzić sobie z jakimiś wewnętrznymi problemami. A wewnątrz tej grupy mamy komiksowych złoczyńców, antybohaterów, a także mutantów i asasyna. Emil Bloński wykorzystuje swoją przemianę w pacyfistę do prowadzenia ośrodka dla osób z supermocami, tak by się przynajmniej wydawało, które potrzebują jego pomocy. Pośród tej grupy, która obecnie przebywa w ośrodku, mamy Menbula, czyli nieudany eksperyment szalonego naukowca, który w komiksach jest małym antagonistą, a właściwie minionem powiązanym z Daredevilem, co ciekawe. El Aguila To tak naprawdę komiksowy mutant, który jest Hiszpanem, który przeniósł się do Stanów Zjednoczonych i tam pracował dla rządowych organizacji, po czym został z nich wykreślony. Porcupine to również komiksowy bohater powiązany z rządem Stanów Zjednoczonych, ale raczej w przestrzeni dostarczania nowych technologii. Saracen, który nazywa sam siebie wampirem, w komiksach jest najemnikiem, który najczęściej rywalizuje z Punisherem. Natomiast Wrecker, którego widzieliśmy już w odcinku numer 2, jest członkiem The Wrecking Crew, który jednak zrezygnował ze swojej pozycji w tej organizacji. Kulminacja tego odcinka przychodzi na moment, w którym Jen zasiada razem z tymi super nieudacznikami podczas sesji prowadzonej przez Emila Blońskiego i mówi, co jej tak naprawdę leży na sercu. Tutaj poruszana jest kwestia dość mocno komiksowa, jeśli chodzi o Jen i jej historię, dlatego że tak samo jak w Runie z 2004 i 2005 roku Dana Slotta, Jen i She-Hulk również próbowała znaleźć balans pomiędzy swoją człowieczą wersją a wersją Hulkową. Tam, jak i tutaj, o wiele lepiej czuła się w ciele She-Hulk, jednocześnie coraz mocniej zatracała granice pomiędzy Jen a She-Hulk. Ten odcinek powiedział nam przez usta Jen bardzo ładną rzecz, która charakteryzuje tę postać. She-Hulk jest tą dziewczyną ze szkoły średniej, która jest piękniejsza, bardziej wysportowana, bardziej popularna, a Jen jest tą cichą myszką, która ciągle jest w jej cieniu. A więc gdy dane było Jen otrzymać wersję popularnej prom queen, zaczęła z niej korzystać, jednocześnie cały czas spotykając się z mężczyznami, a także pracując w swojej firmie, czuła się, jakby oszukiwała, a jednocześnie miała świadomość, że być może nikt tak naprawdę nie lubi Jen, a wszyscy chcą tylko She-Hulk. Ma oczywiście to dużo wspólnego z tym, jak Jen postrzegała siebie i She-Hulk po otrzymaniu Hulkowych mocy i jak widziało ją społeczeństwo. Jednak podczas grupowej sesji bodajże Porcupine powiedział, że nie może cały czas patrzeć na to, jak She-Hulk i Jen postrzegają inni ludzie. Musi patrzeć na to, jak Jen i She-Hulk postrzega sama Jen. To bardzo ładne podsumowanie tej drogi, jaką na przestrzeni tego serialu musi pokonywać Jennifer Walters i She-Hulk. I to właśnie to, a także finałowa medytacja w jurcie Emila Blońskiego sprawia, że ten odcinek jest jakiś taki ciepły, jakiś taki wholesome. I muszę przyznać, że jako kolejny solowy odcinek i ten epizod She-Hulk ogląda się bardzo przyjemnie, ale jednocześnie po raz kolejny wydaje się on trochę oderwany od tej Stygmy seriali Marvel Studios, bo akcja tak de facto do ostatniej sceny tego odcinka nie posunęła się ani o milimetr. W finale widzimy, że Josh okazał się faktycznie wysłannikiem inteligencji, który potrzebował zinfiltrować przestrzeń Jen Walters, dowiedzieć się, jaka jest, gdzie mieszka, co ma na telefonie, a także, no, prawdopodobnie przeanalizować sytuację i być gotowym na pobranie, albo też kradzież krwi Jennifer. Nie wydaje mi się, żeby Josh zrobił to podczas ich wspólnej nocy, bo podejrzewam, że Jen po prostu by się obudziła. Wydaje mi się, że jego zadaniem było po prostu zrobienie rekonesansu i powiadomienie inteligencji, jak wygląda sytuacja. W ósmym odcinku w końcu ma pojawić się Daredevil. Mam nadzieję, że powiąże to nam całą fabułę z inteligencją oraz tym, co tak naprawdę dzieje się zakulisowo. Ja ten odcinek oceniam lekko pozytywnie jako zamkniętą historię. Bardzo dobrze, że dowiedzieliśmy się, jak żyje sobie po uwolnieniu z Supermax Prison Emil Blonsky. Dowiedzieliśmy się również, że Jen została nominowana do tytułu Prawniczki Roku i prawdopodobnie w finałowym odcinku zobaczymy galę wręczenia nagród, z której ujęcia mogliśmy widzieć w zwiastunach serialu, ale mam jednocześnie bardzo duże obawy, że nawet finałowe, ewentualne pojawienie się lidera jako tego, który stoi za inteligencją, może ostatecznie pozostawić niedosyt albo nawet niesmak w naszych ustach. Bo ja ciągle mam cierpliwość do tego serialu, ale jeśli serial mówi mi, że jest w tle duża intryga, a jednocześnie co odcinek posyła Jennifer na drogę samoakceptacji i samoodkrycia, no to gdzieś nie łączą mi się te dwa motywy. Albo poświęcamy się całkowicie formatowi sitcomowemu, albo jednak dajemy więcej miejsca tym tropom powiązanym z Marvel Cinematic Universe. Nie można przecież zjeść ciastka i mieć ciastka. No chyba że kupimy dwa ciastka. Ale ten serial nie wygląda, jakby kupił dwa ciastka. To tyle ode mnie. Czekam na was w komentarzach. Porozmawiajmy sobie o siódmym odcinku She-Hulk i tym, czego spodziewacie się w dwóch finałowych epizodach. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.